I co ja mam z tego zrobić? Co ja mam zrobić?
Podkowę.
Ja mam dzisiaj zrobić podkowę? Ja? Ale ja nie wiem, czy ja potrafię. Nie rycz, wujku Krzysztofie, głośno. Nie.
Wujku Krzysztofie,
Dasz radę.
dasz radę.
Wierzymy w ciebie.
Wierzymy w ciebie.
Nasze panie tyż.
Nasze panie ty.
Nasze panie tyż.
Tyż, tyż, tyż.
Tyż, tyż, tyż.
No dobrze, jak panie wierzą, to ja muszę stanąć na wysokości zadania. Kuj żelazo, głośno.
Kuj żelazo,
Póki gorące,
póki gorące,
bo jest miękkie,
bo jest miękkie,
jak plastelina
jak plastelina
i gorące,
i gorące,
jak słońce.
jak słońce.
Ła, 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 ła.
Ła, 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 ła.
Ła, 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 ła.
Ła, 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 ła.
Wi, ła, ła, ła.
I ła, ła, ła.
Ła, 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 ła.
Ła, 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 ła.
Puk, puk.
Puk, puk.
Proszę wychodzić.
Proszę wychodzić.
I wyszła.
I wyszła.
O.
Ognisko padnie, proszę pana.
Co się stało? Do podkowy trochę brakuje. Muszę zrobić dwa rowki w podkowie. Gdy uderzę młotkiem, pomożecie mi liczyć?
Tak.
Mówimy, pomożemy.
Pomożemy.
1.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
To i tu mi ładnie wieje. Moja żona mówiła tylko Maria, że gdybym chodził z tą wiertarką po Kluczewie w ten sposób, to mógłbym odlecieć. Ale ja nie wiem gdzie. O ja cię! O.
Ja cię.
Pośmiać się można.
Pośmiać się można.
Śmiech to zdrowie. Śmiech.
Śmiech to zdrowie.
A ja znam tajemnicę, jak można zrobić dziurkę w podkowie, nie używając wiertła i wiertarki. Ale nie powiecie nikomu.
Nie.
Mamie można powiedzieć. Powtarzamy. Mamie.
Mamie można powiedzieć.
Tacie też.
Tacie też.
Tylko nie sąsiadce.
Bo sąsiadka wszystko w sklepie wyklepie. Ła, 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 ła. Wo, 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 wo. Wi, ła, wo. Wo, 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 ła, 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 ła.
Ła, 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 ła.
Tam. Co się stało?
Co się stało?
Co? Tak się dawniej zwilżało.
Tak się dawniej zwilżało.
Lżej się pracowało.
I lżej się pracowało.
Co się stało?
Co się stało?
Ale się żelazko nagrzało.
Ale się żelazko nagrzało.
Ja cię kręcę.
Ja cię kręcę.
A dlaczego nie wolno zostawiać rozgrzanego żelazka w jednym? Pali się! Głośno!
Pali się!
Jaki...
Wierzymy w ciebie.
Panie też.
Panie też.
O, zobaczcie. No daj mi buziaczka, tylko nie wybij mi znowu ząbków. Jaki zimny pocałunek. Zapraszam za 10 lat na egzamin. Ja cię kręcę.
Ja cię kręcę.
Ale fajnie.
Ale fajnie.
Wow. Pamiątka dla pierwszej B. Powtarzamy.
Pamiątka dla pierwszej B.
Proszę zapakować.
Proszę zapakować.
Można zrobić zdjęcie.
Można zrobić zdjęcie.
Pierwsza B, to która zapali pierwsza B?
Pierwsza B. O, dziękuję bardzo.
Proszę. I druga klasa jaka? Ręka do góry, pierwsza A. Proszę, pamiątka dla pierwszej A. Powtarzamy.
Pamiątka dla pierwszej A.
Proszę zapakować.
Proszę zapakować.
Gazetę Kluczewską.
Gazetę Kluczewską.
I pierwsza C. Powtarzamy.
Pierwsza C.
Proszę zapakować.
Proszę zapakować.
Kolor. Chcecie zobaczyć może moje kowadełko, moje kowadełko, które dostałem na 10.
Ja będę
urodziny?
Tak.
A kowadełko, które dostałem na 15. urodziny?
Tak. Jakie są wielkie.
A te duże kowadło dostałem na 44. urodziny.
A ile pan ma lat?
Teraz ile mam lat? Zaraz policzę.
15, 16, 15, nie?
Już wiem. 4 razy miałem.
Amelka,
Cztery razy miałem.
Tabletka.
Cztery razy miałem 10 lat. Powtarzamy. Cztery razy.
Cztery razy miałem 10 lat.
40. Plus 10. Plus 10. Minus 2.
Minus.
Dobrze, 58 mamy teraz. Teraz sobie przypomniałem. A chcecie zobaczyć